Jeżeli chciałbyś wygrać te rękawice, to koniecznie zostań do końca filmu. Po ostatnim teście rękawic Football Masters pytaliście się o rękawice treningowe tej marki. Więc dzisiaj przetestujemy rękawice Invictus X Training Black Red. Te łapki kosztują 149 zł. Aktualnie w promocji te rękawice kosztują 134 zł, a z kodem Jacob the Goalkeeper minus 10 dostajecie 10% rabatu, czyli będą Was kosztowały 127 zł. Rękawice dostajecie w takim etui zamykanym na zamek, a z tyłu jest instrukcja obsługi po polsku, co jest dużym plusem. Otwórzmy rękawice. I zobaczcie, ta saszetka jest naprawdę fajna, bo każda rękawica jest zapakowana oddzielnie. Wyjmijmy rękawice. Okej, i tutaj od razu widać, że jest to model treningowy, ponieważ cały bak jest w piance, żeby ręka była bezpieczna. Przyjrzyjmy się kroju rękawicy i jest to oczywiście rolling fingers, ponieważ pianka zachodzi na boki palców. A ten krój sprawia, że mamy maksymalną powierzchnię chwytną dłoni. Mamy tutaj lateks Hard Plus 3,5 mm grubości i ten lateks charakteryzuje się dużą wytrzymałością. Cały bak rękawicy jest w piance, który ma tłoczenia w różnych kierunkach. Dzięki temu nasze palce mogą się swobodnie zginać. I tak patrzę i jest tu mało otworów wentylacyjnych, ale jest to rękawica treningowa nastawiona na bezpieczeństwo. Fajne jest to, że miękki rzep jest na całej długości paska, dzięki temu dobrze dopasujemy rękawicę do każdego typu nadgarstka. Jest tutaj takie duże łóżko do dociągnięcia rękawicy, ale jest i małe. Załóżmy rękawicę. Powiem Wam, że w środku jest miękki materiał, więc rękawica jest wygodnie wykończona i naprawdę dobrze leży na dłoni. Aż jestem ciekaw, jak się będzie w nich broniło. Chodźmy na boisko. Rozpoczynamy test rękawic Invictus X Training. Standardowo, rozpocznijmy od kopania do rąk. Takie cichutkie mlaśnięcie jest, ale zaraz zobaczymy, jak się będzie grało. Lubię te rolling fingery, bo kontrola piłki jest naprawdę bardzo dobra. Tata, poproszę kilka mocniejszych.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink,
Powiem Wam, że amortyzacja w tych rękawicach jest naprawdę dobra. A zróbmy kilka dorzuceń.
flip the handlebars, crashing in my car.
Moja?
Wake up in a bar, I'll be a superstar, just on my avatar.
Moja?
This world is so bizarre, empty out the reservoir.
I powiem Wam, że ten bak robi robotę, bo przy piąstkowaniu jest to naprawdę bardzo wygodne.
I'm sick of this place, don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough.
W dzisiejszym teście mamy małą ofiarę, ponieważ moje ulubione spodnie Uchylsporty niestety puściły, kewlary się nie przetarły, ale nić nad nimi niestety puściła i mamy słodką dziurę. Ale dobra, wróćmy do tematu rękawic i przejdźmy do podsumowania. Kolejna start. Bardzo dobrze łapie mi się w tych rękawicach, ale są to treningówki, więc nie ma tutaj lateksu, do którego wszystko się klei. 4 gwiazdki. Klej po treningu. Gramy na mokrej nawierzchni, a rękawice dalej dobrze łapią. 4 gwiazdki. Amortyzacja. Bardzo dobra amortyzacja, nic nie czuć na rękach. 6 gwiazdek. Łatwość zakładania. I tutaj robotę robi i ten duży pasek, i ten mniejszy. Dzięki nim bardzo łatwo zakłada się rękawice. 6 gwiazdek. Wygoda. Jest to rolling fingers i pianka zachodzi na boki palców. Ja bardzo lubię ten krój i dobrze mi się w nich łapie. 6 gwiazdek. Oddychanie ręki. Jest to rękawica treningowa nastawiona na nasze bezpieczeństwo, więc dlatego cały bak jest w piance. I tych fragmentów oddychających jest bardzo mało. 3 gwiazdki. Kontrola piłki w rękach. I czy przy wrzutkach, czy przy strzałach naprawdę dobrze mi się kontroluje piłkę. 6 gwiazdek. Trwałość. Na boisku spędziliśmy prawie 2 godziny, a na rękawicach są tylko małe przetarcia. 5 gwiazdek. Opakowanie. Jest zamykane na zamek, jest łóżko, instrukcja po polsku i siateczki w środku. Czego chcieć więcej? 6 gwiazdek. Cena. Wydaje mi się, że ta cena za te rękawice jest naprawdę bardzo dobra. 5 gwiazdek. No i teraz zastanówmy się, dla kogo są te rękawice. Zgodnie z nazwą modelu są to rękawice treningowe, które bardzo dobrze sprawdzą się na treningu i będą Was chroniły. Ale oczywiście możecie je używać również na meczu, bo amortyzacja i klejenie są naprawdę bardzo dobre. Więc jak najbardziej polecam Wam ten model.
Dobrego dnia! Okej, tak jak i obiecałem, pierwszy konkurs na YouTubie. Warunki są dwa. Po pierwsze, zasubskrybuj mój kanał na YouTubie. A po drugie, napisz w komentarzu, dlaczego to właśnie Ty chciałbyś wygrać te rewelacyjne rękawice Football Masters. Konkurs trwa do piątku, do godziny 20 i wtedy ogłosimy zwycięzcę konkursu.